Magnetyczna ścianka oraz oczywiście sam SpongeBob. Nie możecie zabraknąć. Zabierz rodzinę i zanurz się w świat zabawy.
Twoje ciało ma ci wiele do powiedzenia, posłuchaj go! Złóż interaktywny szkielet i posłuchaj ponad 75 odgłosów oraz zabawnych dialogów mówiącym stetoskopem. Numer pierwszy tylko 6,90.
Niebieska żyrafa?
Wow, umiesz mówić?
Przecież mnie narysowałeś. A wiesz, co jest jeszcze bardziej wow? Kapelusz i peleryna. Teraz to jest wow! Big Kids, wyrusz do świata wow!
Masz coś na zgagę, Alu?
Nie Alu, tylko Alugastrin, kochanie.
Alugastrin?
Nie tylko szybko usuwa zgagę, ale też osłania żołądek przed podrażnieniami. Działa podwójnie.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
A na silną zgagę weź nowy esomeprazol Alugastrin. Hamuje wydzielanie kwasu aż o 90%. Esomeprazol Alugastrin. Najsilniejszy lek na zgagę.
Kiedy płacisz kartą, coś przyjemnego do ciebie wraca. W sumie może wrócić do 500 zł tej przyjemności?
PKO, Twój Bank Polski.
Mogę jeszcze raz.
Tu wszyscy zjeżdżają. Santiago.
Nudę. Wow!
Wojan, co ty zrobisz?
Przeniosło mnie. Wojanek, przenieś się do Wojanowic.
Wojanek, producent pysznego wieloowocowego napoju, zaprasza na Dzień Zabawy Nickelodeon. Startujemy już od 11 w sobotę 30 sierpnia w Parku Księcia Janusza w Warszawie.
102, 103.
Nie mogę dłużej.
Ej, ja próbuję tutaj zasnąć.
Słuchaj, Malwina, nie licz na nas. Weź Senaminę. Dzięki Senaminie zaśniesz szybko tu i teraz, bez wybudzeń.
A czy to nie uzależnia?
Nie, bo to lek bez recepty. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Senamina. Sen na życzenie.
Adamed dla rodziny.
Mamo, mamo, opowiedz nam bajkę.
Dobrze, a może razem z nimi? Kolekcja Disney Audiobajki Magia Słuchania. Kraina Lodu, auta, gdzie jest Nemo. Umieść figurkę na głośniku, słuchaj i czytaj książki jak nigdy dotąd. W numerze drugim głośnik. Numer pierwszy z Królem Lwem 9,99. W kioskach i na deagostini.com. De Agostini.
Hej, a czy w IKEA można na raty?
Pewnie, że tak. Teraz wymarzoną sypialnię, kuchnię czy salon możesz mieć od razu.
Let's go! W IKEA radość czujesz w pełni, a płacisz później. W wygodnych kawałkach na raty 0%. Dostępne w sklepach na IKEA.pl i w innych punktach sprzedaży. IKEA. Lepiej pomyślany dom.
Dolegliwości żołądkowo-jelitowe? Iberogast. Kropla ukojenia dla trawienia. A teraz nowość Iberogast Balance. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Doceniaj to, co wspaniałe. Jacobs.
To była przerwa na reklamy na NickToons.
Sponsorem programu jest firma Sokołów, producent sokolików paróweczek dla dzieci.